Mówią wam, że ich oferty są lepsze. To nieprawda. Nasza jest najlepsza, najbardziej trendy, najbardziej sexy.
Gdy rozpoczynasz imprezę w Krakowie, a budzisz się na Helu, bezpłatna nawigacja Nokia działająca offline zawsze doprowadzi Cię do celu. Dzięki technologii Pure View i rozdzielczości 41 megapikseli uchwycisz wszystkie szczegóły na zdjęciu.
Ty, cześć.
Cześć.
Jak wczorajszy koncert? Ty wiesz, jaki numer? Nie wpuścili mnie na niego z kamerą.
Słuchaj, to nic. Nagrałem swoją Nokia Pure View. Słuchaj, dźwięk żyleta do 140 dB nagrywa w jakości praktycznie CD. Posłuchaj sam.
Dzięki technologii Rich Recording możemy rejestrować dźwięk nawet w trudnych warunkach z jakością CD.
Pokaż.
A technologia Pure View zapewnia nam doskonałą jakość obrazu.
Słuchaj, zobaczmy to na dużym ekranie.
Rewelacja.
Dzięki USB on the go i menedżerowi plików w łatwy sposób możemy dzielić się swoimi plikami bezpośrednio z telefonu na pendrive'a. Nokia 808 Pure View wyposażona jest w technologię NFC, dzięki której bardzo łatwo i intuicyjnie możemy połączyć telefon z akcesoriami.